Cześć, dzisiaj będziemy się tradować za Huge'a. No Huge'a, będziemy tradować o Huge'a. Mamy tyle gemów, więc wyjdziemy wtedy na plus dwa miliony. Chyba że nie wyjdziemy. Dobra, widzowie, tak. Co to jest? Brzydki. Dobra, widzowie, kupujemy jakiegoś byle jakiego ładnego Huge'a. Fajnego Huge'a, fajnego Huge'a. Może się... A dlaczego nie mogłeś dołączyć do tej walki? Nie no, widzowie. Ta, os... Wrzuciłem chyba dwie godziny temu filmik. No, dwie godziny temu różne filmiki będę wrzucał. Nie, już wrzucił się filmik. No to film, no w tamtym filmiku obejrzyjcie sobie, było losowanie na Huge'a. pięćset tysięcy nam widzowie zabrakło. Widzowie pomocy. Widzowie, mamy, mamy uratowaną sytuację. Widzowie, nie wiecie, o co mi chodzi. Trzeba jeszcze raz zobaczyć. H, M, H, Q, U, P, A, H. H, bombur, Rejosek. Dobra, chłop, skąd ma tyle chłop ty? Co? Co jest? What the fuck? Udało się, widzowie. Odcinek nam wyszedł. Chłop miał. Myślałem, że to będzie na przykład dziewięćdziesiąty dziewiąty level, a później jeden level. Ale to było tyle samo! Debil nawet nie umie normalnie napisać siódemki. Dobra, widzowie, no to możecie wysyłać mi jakiegoś, jakieś pety. Nawet, no proszę, proszę was, żebyście mi wysłali jakieś peta. Peta możecie mi wysłać, peta, peta. Peta. Dobra, widzowie, możecie mi wysłać pod taki nick. Możecie, zostawię was <laughs> na chwilę. <laughs> Na chwilę, widzowie. Zostawię wam, możecie wysłać jakiś do mailboxa, ja sobie będzie konkurs. No konkurs zrobimy. O! Ja nie jestem debilem. Robimy o, o takie ej, śnieżka kulka, śnieżka kulka, śnieżka kulka, śnieżka kulka. Teraz są zabija psy. Biedne psy, dobra widzowie. No takiego biednego pieska możecie dzisiaj zawal- zawalczyć. Jutro będą wyniki. Bo ja płakałem, bo, bo piesek nie umie oddychać. Ja, ja rozdaję tego psa, bo on będzie mi śmierdział w tym, w tym plecaku, więc ja go nie chcę, widzowie. Więc możecie go zabrać ode mnie, bo on śmierdzi gównem. No wiecie, jak gówno robią psy do słoika. No, widzowie, narka, widzowie, myślę, że będzie fajny, śmieszny filmik. Możecie dać łapkę, a nawet macie dać łapkę. Papa, widzowie, macie oglądać do końca wszystkie filmiki. Papa, widzowie, macie obejrzeć moje wszystkie filmiki, jak dacie radę. To, to was nic nie kosztuje, a mnie ja zarabiam na tym miliony.